Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie kolejny odcinek poświęcony paszom dla drobiu. Powiem Wam, jakie pasze warto stosować, jakich nie warto stosować. Ostatnio odnosiliśmy się do składników. O tym rozmawialiśmy, ile procentowo powinno być czego. Wszystko sobie oczywiście można sprawdzić w internecie, można sobie kupić jakąś dowolną paszę i zobaczycie wtedy, że pasza pełnoporcjowa mniej więcej powinna mieć podobne proporcje białka, wapnia do innej, więc tutaj nie będzie za dużego zaskoczenia, jeżeli chodzi o kury nioski. Oczywiście brojlery się trochę inaczej karmi, kurki młode teoretycznie na tych fermach, zanim osiągną ten wiek nieśności, też się trochę inaczej karmi. Natomiast generalnie wartości są podobne, także tutaj się nie martwcie, że ktoś da za dużo, za mało. Wygląda to podobnie. Dzisiaj, słuchajcie, porozmawiamy o marketingu dużych firm. Będzie część druga, jeszcze część trzecią nagram już taką bardziej specjalistyczną. Natomiast dzisiaj porozmawiamy o marketingu tych dużych firm i o tym, dlaczego ja polecam patrzeć, słuchajcie, właśnie na składy, tak jak Wam zawsze mówię, a niekoniecznie na to, ile ta firma jest na rynku. Oczywiście, tak jak Wam wcześniej wspomniałem i tego nie kwestionuję, te firmy mogą mieć swój marketing, mogą mieć swoje działy, laboratoria, oddzielne działy, które sprawdzają pasze, na co nie mogą sobie pozwolić firmy małe, ale firmy małe, wierzcie mi, że też zależy im na tym, żeby na tym rynku zaistnieć, a jeżeli ktoś się trochę na drobiu zna, jeżeli ktoś ma fermę, jeżeli ktoś przez ileś lat kupuje od danego dostawcy, to czymś ta firma mała musi zaistnieć, żeby na ten rynek wejść, więc tutaj dużo rzadziej, wierzcie mi, zdarza się jakiekolwiek oszustwo niż w przypadku firm większych, bo tutaj większa firma oczywiście ma renomę, jest ileś lat na rynku i tak dalej. Także to jest czynnik, dlaczego ja uważam, że te małe firmy też powinniśmy na nie zwracać uwagę, ale nie jest to, słuchajcie, też reguła, bo z drugiej strony może być firma, która jest tyle lat na rynku, właśnie jest rzetelna, my od niej tyle kupujemy i dlatego ona się tyle utrzymuje, jest szczera, jest prawdziwa, zawsze sprzedaje ten towar, który powinna sprzedawać w dobrej cenie i oczywiście on ma wszystkie składniki. Co Wam polecam? Polecam Wam, tak jak Wam wspominałem ostatnio, nie patrzeć do końca na cenę, natomiast co jest bardzo ważne, sugerowałbym, słuchajcie, nawet czasami zapłacić 5 czy 10 zł więcej, jeżeli ktoś karmi w ogóle taką paszą pełnoporcjową, bo jeżeli ktoś nie karmi, to nie ma o czym gadać, natomiast jeżeli ktoś karmi, sugerowałbym przede wszystkim, słuchajcie, zastanowić się, czy nie warto czasami zapłacić 5 czy 10 zł więcej za worek, ponieważ on ma więcej składników w sobie. Jeżeli popatrzycie na skład albo procentowo ma więcej czegoś, okazuje się, że możecie na przykład mniej tego kurom sypać i jeszcze na tym zaoszczędzicie, więc nie patrzyłbym, że słuchajcie, 25 kilo worek teraz powiedzmy kosztuje 70 zł, a ten kosztuje 80. Może czasami warto zapłacić te 10 zł więcej, ale to mówię, też na to reguły nie ma, musimy po prostu to sprawdzić. Nie trzeba mieć jakichś super umiejętności, żeby to sprawdzić. Słuchajcie, kupujemy jakieś dwie pasze jakichś producentów, patrzymy procentowo co czego jest, mniej więcej spisujemy sobie na kartce te podstawy, bo one są na górze w tych składach wypisane, co ile czego powinno być.
I po prostu mniej więcej tym się sugerując, szukamy innej paszy i patrzymy stosunek właśnie tych parametrów do ceny. To, co powinno się w tych paszach znajdować, macie u mnie, słuchajcie, o pokarmie nagrałem chyba około 10 odcinków, więc wszystko, co powinno się znajdować, jeżeli chodzi o skład, o pokarm, macie u mnie na kanale. Jak nie możecie znaleźć, to albo napiszcie w komentarzu, albo napiszcie nawet na YouTubie w wyszukiwarce pokarm dla drobiu spacja Dobo, czyli mój kanał, i tam wam wszystko po kolei, słuchajcie, wyskoczy, czym się sugerować, na co zwracać uwagę. Więc tak to wygląda. Co jest bardzo ważne, no ja tak jak wam mówiłem, nie promuję tutaj, nie chcę promować żadnej paszy. Może kiedyś jak zrobię paszę pod własnym logo, może kiedyś się uda coś takiego zrobić, wtedy będę widział, jak ona się produkuje, jak ją się robi, albo jakoś tam będę w stanie się dogadać w inny sposób, to wtedy może się zastanowię i faktycznie coś takiego dla was przygotuję. Natomiast generalnie no nie zależy mi na tym, żeby tu jakąkolwiek paszę promować, jakąkolwiek firmę. Sami dobrze wiecie, że czasami są afery, no już nie mówię o tej aferze zbożowej, ale są afery z tymi różnymi firmami, właśnie nie chcę w to wchodzić, nie chcę się w to jakoś tam bardzo zagłębiać. Mówię wam o tym tylko i wyłącznie dlatego, żeby tutaj powiedzieć wam, jak wybierać, bo wiem, że macie z tym problem. Też chcę powiedzieć, że nie ma, słuchajcie, tutaj różnicy, jeżeli chodzi o jakiekolwiek miejsce. Nie ma różnicy, czy kupujecie tą paszę na targu, czy będziecie ją kupowali gdzieś tam, słuchajcie, na jakiejś giełdzie, czy przez internet, czy cokolwiek. Czasami to jest, słuchajcie, ta sama pasza, a czasami, co też czego wam nie powinienem mówić, ona jest po prostu, słuchajcie, i tu też część ludzi może się zdziwić, ale ona jest po prostu przepakowywana. Czasami duże firmy robią tak, słuchajcie, zresztą na pewno sobie zdajecie z tego sprawę, że kupują towar i przepakowują w swój brand, czyli w swoje opakowanie, sprzedając czyjś, powiedzmy, towar, jakaś firma to wyprodukowała. Ja nie mówię, słuchajcie, że to jest coś złego, jeżeli oni za ten towar ręczą. Natomiast tutaj nie sugerowałbym się tym, że jeżeli mamy, słuchajcie, zielony worek, to jest na pewno ekologiczna pasza, albo jest napisane ekokurka czy coś tam, to jest na pewno ekologiczna pasza. Nie mówię, że nie jest, ale nie mówię, że jest. Wszystko trzeba zweryfikować, sprawdzić, zobaczyć, jaki jest skład. Tutaj też jeden z widzów chyba, ktoś tam pisał, że też czasami oszukują na składzie. Nie, moi drodzy, nie mogą oszukiwać na składzie. Akurat to musi być zachowane. Tak jak producent może napisać, że jakieś tam jajka, to na przykładzie jajek wam podam, nie wiem, od szczęśliwych kur, a one wcale nie muszą być od szczęśliwych kur, albo może być zielone opakowanie, a to są jajka klatkowe, jest trawa na opakowaniu. Tak producent nie może was oszukać, słuchajcie, na składzie. Nie wolno. Po prostu nie może. Jest tyle różnych procedur, regulaminów, firm, które to sprawdzają. Wierzcie mi, że na składzie nikt was nie oszukał. Już naprawdę, jeżeli ktoś by was oszukał, to są olbrzymie kary dla tych firm, im się po prostu nie opłaca w ten sposób oszukiwać. Oczywiście jakieś tam minimalne parametry czegoś mogą się różnić, natomiast wierzcie mi, że jak nawet sprawdzając to, badając to, rozmawiając z ludźmi, którzy się na tym znają, nie było takiej sytuacji, żeby ktoś po prostu powiedział, że ten skład na worku jest zły. Oczywiście, jeżeli pasza była typowo taka, wiecie, pasza miała W składzie mało procentowo tych wszystkich witamin, ktoś zrobił zielony worek z trawką, z zadowoloną kurką, mógł to sprzedać, natomiast skład musiał się zgadzać, także tutaj warto na to, słuchajcie, zwrócić szczególną uwagę. Wiem, że część z Was w ogóle tak nie karmi, głównie skupiacie się na karmieniu zbożem, warzywami, oczywiście bardzo dobrze. Natomiast tak jak Wam zawsze mówię, jeżeli ktoś sypnie łyżeczkę paszy pełnoporcjowej do pokarmu dla iluś tam kur, to się wszystko, słuchajcie, rozejdzie po kościach, a tym kurom dostarczycie wszystkich składników potrzebnych. Dlaczego? No głównie dlatego, że bardzo często, słuchajcie, nie jesteśmy w stanie, też ludzie to robią i to nie jest nic złego, wcale się wtedy nie zmienia smak jajka, jeżeli, podkreślam, tej paszy jest bardzo mało, sypniecie tylko trochę, ponieważ bardzo trudno jest, no my też nie jesteśmy specjalistami w tej dziedzinie, większość z nas osób, które hodują kury, żeby wiedzieć, ile czego kurom jest potrzeba. Jeżeli dajemy trochę zboża, trochę warzyw, ok, natomiast jeżeli sypniemy, słuchajcie, taką łyżeczkę paszy pełnoporcjowej, też nic się nie stanie. Nie mówię, że zachęcam do tego, bo to jest wasz wybór, każdy karmi czym chce, natomiast mówię, łyżeczkę nie więcej, słuchajcie, i na pewno tutaj wszystkie składniki wtedy śpicie spokojnie, bo wszystkie składniki są zaspokojone. Ktoś to układa, są to firmy, działy, osoby, które się faktycznie na tym znają, specjalizują, zjadły na tym zęby, więc oni wiedzą, jak takie pasze tworzyć. Pomijam fakt, czy jest to zdrowe, czy niezdrowe, pomijam fakt, czy ma to chemię, czy nie ma to chemii, bo nie o tym rozmawiamy. Rozmawiamy o tym, że po prostu robią to ludzie, którzy się na tym znają. Jeżeli wy widzicie, że czegoś waszym kurom brakuje, że coś się dzieje, warto czasami, słuchajcie, sypnąć taką łyżeczkę tego. Na pewno uważam to jakoś bardzo tym kurom nie zaszkodzi, nie zmieni smaku jajka. Oczywiście, jeżeli sypniecie więcej, jeżeli będzie dużo tego więcej, albo będziecie karmić tylko tym, zobaczycie różnicę w smaku i tak jak to część ludzi albo większość z was myśli, to jajko będzie po prostu jak sklepowe, faktycznie, no bo tutaj sami dobrze wiecie, że na smak i na skład jajka głównie wpływa to, czym kura się żywi, czym kurę się karmi, więc siłą rzeczy tak będzie. Natomiast jeżeli dacie trochę, na pewno nic się nie stanie. Okej, moi drodzy, także to na tyle. Bardzo wam dziękuję. W ogóle powiem wam, że ostatnio myślałem o tym, nie wiem, co z tego wyjdzie, ale myślałem o tym, żeby może stworzyć taką paszę, żeby zaspokajała, nie wiem, czy to było w ogóle wykonalne, ale zobaczymy, która zaspokajałaby takie potrzeby właśnie tych małych hodowli, czyli ona by była w pełni taka, powiedzmy, nazwijmy to ekologiczna, natomiast tam byście mieli wszystko, jakieś pokrojone warzywa, zboże, śrutę, rzepak, kukurydzę, pszenicę, wszystko, wszystko, żeby tylko tym karmić po prostu. Wiecie, żebyście nie musieli oddzielnie dawać warzyw, zboża, kupować oddzielnie śruty, czy jakiejś pszenicy, czy czegoś, tylko żebyście wszystko mieli skompensowane w jednym worku. Nie jest to takie proste, byłaby to innowacja, może na coś takiego kiedyś się skuszę, pomyślę o czymś takim. Nie będę tutaj nikomu podpowiadał, jak to zrobić, co zrobić, natomiast zastanawiam się coraz bardziej nad tym, jeżeli oglądaliście do tej pory, to możecie napisać. Wydaje mi się, że byłoby to super rozwiązanie.
No nie byłoby to super dla dużych firm oczywiście, natomiast byłoby to super dla Was i dla wszystkich ludzi, którzy mają kury, czy w ogóle planują je mieć i nie wiedzą, czym karmić, albo po prostu muszą wszystko mieszać. Byłoby to i wygodne, i dobre. Trzymajcie się, moi drodzy, prośba o tą łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia, cześć.